W kosmosie wiele tajemnic się kryje. Nieznane planety, gwiazdy, asteroidy. Tam miliony lat światło podróżuje. Nieustannie się rozrasta, powiększa. Kosmos, kosmos, niepojęty świat. Pełen sekretów i niewiadomych faktów. Nieustanny ruch i wieczna ciemność. Zagadkowy i piękny, jak morze bez końca. Tam przecinają się drogi planet. Tam odbywają się walki kosmiczne. Tam każdego dnia nowy cud się rodzi. Astronomowie z tą krainą walczą. Kosmos, kosmos, niepojęty świat. Pełen sekretów i niewiadomych faktów. Nieustanny ruch i wieczna ciemność. Zagadkowy i piękny, jak morze bez końca. Tam, gdzie nic nie jest dla nas już znanym. To właśnie tam zaczyna się przyszłość światów. Tam kosmiczne szałasy powstają. Tam, gdzie nikt nie dotarł jeszcze statkiem. Kosmos, kosmos, niepojęty świat. Pełen sekretów i niewiadomych faktów. Nieustanny ruch i wieczna ciemność. Zagadkowy i piękny, jak morze bez końca. To tam chęć poznania nas prowadzi. Tam drzemie w naszych marzeniach wizja. Tam, gdzie granice dla nas nie istnieją. Tam, gdzie zawsze z nowych dróg korzystamy. Kosmos, kosmos, niepojęty świat. Pełen sekretów i niewiadomych faktów. Nieustanny ruch i wieczna ciemność. Zagadkowy i piękny, jak morze bez końca.